Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku koziorożca i zapraszam do przesłania z kart na miesiąc czerwiec, czyli koziorożec i miesiąc czerwiec. Jakie karty mają tutaj dla Was dobre rady, jakie ostrzeżenia, na co szczególnie powinnyście zwrócić, drogie koziorożce, uwagę. No i tutaj widzę, że nie wszystkie karty widać. Może zrobię, obniżę trochę statyw. Dobrze, koziorożce. Co tutaj w tym miesiącu się dla Was pokazuje? Trudne wybory. Karta tutaj pokazuje, taka karta, ja to nazywam przejścia. Czyli jeżeli podejmiesz jakąś decyzję, te konsekwencje będą się ciągnęły długo za tobą, może nawet lata, lata całe. Decyzja może dotyczyć tutaj spraw uczuciowych. Karta pokazuje, że no akurat kobieta jest na obrazku, ale to może też dotyczyć mężczyzny. Czy jeżeli wy wybierzecie, powiedzmy, rozstanie i wyprowadzkę, bo tu jest jakaś podróż, ale już oddzielnie, a nie razem pokazana, czy też ta wyprowadzka, przeprowadzka, no to może to nie być nie tyle dobry moment, ale raczej karty mówią, przemyśl to. Karty radzą też być taką osobą skałą w tym miesiącu, czyli nie działać pochopnie, nie działać impulsywnie, być taką osobą trochę z kamienną twarzą, ale też tak działać, żeby nie być tą osobą, jak to się mówi, kto ma miękkie serce, ten ma twardą. To właśnie, żeby tak tutaj nie wylądować w tym miesiącu, czyli należałoby być takim trochę twardym, kimś takim o jakichś niewzruszonych zasadach. No ja wiem, że koziorożce, te, które znam, one mają swoje zasady, którymi się w życiu kierują, ale ja bym to powiedziała bardziej tak, że no nie, żebyście nie były naiwne, ale tego zdania, które sobie gdzieś tam założycie, żeby się w tym miesiącu, czy pomysłów, żeby się w tym miesiącu trzymać, nie zmieniać zdania. Karty pokazują też, że <clears throat> możecie tutaj coś od kogoś Może ktoś Wam coś zaoferuje, ja bym powiedziała, ktoś młodszy od Was wiekiem, albo w Waszym wieku, albo młodszy, o w ten sposób, ale Wy jakbyście były nie do końca zainteresowane. Ja powiedziała, że albo pomocna dłoń, albo jakaś propozycja, która do Was od tej osoby właśnie, która jest w Waszym wieku lub młodsza, przyjdzie, ale Wy tutaj mam takie trochę, no nie wiem, jakby może niedowierzanie, kręcenie nosem i troszeczkę takie wahanie, takie podejście na zasadzie, że Wy to oczekujecie czegoś więcej, zasługujecie na coś lepszego. Tak bym to określiła. Tak więc co, drogie koziorożce, tutaj krótko jeszcze podsumuję. Trudne decyzje będą związane najprawdopodobniej z kwestiami uczuciowymi, związanymi z podróżą, z jakimś tutaj oddaleniem. Może to być na przykład, że ktoś chciałby do pracy za granicę wyjechać, ale tak jak powiedziałam, ten wybór może pociągnąć konsekwencje na całe lata albo na całe miesiące. Może ktoś wyjedzie, już nie będzie chciał wrócić. Także takie ostateczne, czy też takie diametralne zmiany w tym miesiącu bym Wam raczej odradzała. Bądźcie tutaj taką osobą, która nie tyle co nie zmienia się, ale konserwatywną. Czyli nie rzucajcie się jakoś na głęboką wodę, nie róbcie jakichś pochopnych, nie podejmujcie pochopnych decyzji. Takie jest ogólne przesłanie od kart. Ja życzę wszystkim koziorożcom, tym, które się wybierają na urlop, udanych wakacji. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego razu. Pa, pa!